Witajcie w mroku świadomości. W poprzednim etapie opanowaliśmy wodę, emocje, które chciały nami rządzić. Dziś wchodzimy w ogień, żywioł buław. To domena działania, woli, energii, twórczej siły i zniszczenia. Ogień to żywioł rewolucji. To impuls, który może cię spalić lub oczyścić. To narzędzie, którym przebija się stagnację. Nie ma postępu bez ognia. Nie ma transformacji bez bólu, spalania iluzji. W każdej karcie buław od asa po króla znajdziesz matematyczny wektor ruchu. Każda iskra to potencjał tworzenia nowego fraktalu rzeczywistości. Ale tylko wtedy, gdy działasz świadomie, nie impulsywnie. Matrix kocha, gdy działasz bezmyślnie. Ale my działamy jak chirurg. Precyzyjnie, racjonalnie, bez emocjonalnego dymu. Więc zapomnij o wymówkach, o czekaniu na idealny moment. Ogień nie czeka. Ogień pochłania. Pytanie brzmi, czy ty go kontrolujesz, czy on kontroluje ciebie. Przygotuj się. Dziś rozpalimy wewnętrzne słońce. Buławy. Żywioł działań. Czas przestać planować rewolucję. Czas ją rozpocząć. Buławy. Żywioł działań. Dynamiczny, destrukcyjny, kreatywny. Te czternaście kart od asa do dziesiątki oraz dwór. Paź, rycerz, królowa oraz król. To wektory energii w matematycznej rzeczywistości, gdzie impulsy palą stare iluzje jak eksplozje w hiperprzestrzeni. Działania nie są chaotycznym tańcem losu. To precyzyjne impulsy, które burzą skostniałe struktury, religijne dogmaty, społeczne konwenanse, osobiste wymówki. Bezkompromisowo. Przestań marzyć w cieniu. Zacznij palić mosty do Matrixa, bo ogień nie czeka na pozwolenie. Tu nie ma miejsca na bierność. Buławy to broń rewolucji, demaskująca lenistwo jako iluzję bezpieczeństwa. Każda karta to iskra w tej walce, od początkowego błysku po kulminację, gdzie przeciążenie okazuje się pułapką. Używaj ich codziennie, by przekuć energię w dynamikę, tnąc wszystko, co blokuje twój nieskończony potencjał. As buław. Iskra rewolucji. Z chmury wyłania się buława, nagły impuls energii, narodziny działania. To początek ognia, który może spalić stagnację. Ale uważaj, Matrix uwielbia sprzedawać fałszywą motywację, puste inspiracje, bez działania. Iskra bez czynu jest iluzją. Prawdziwy ogień rodzi się w działaniu.
Każdego ranka wyciągnij tę kartę i zapytaj, co dziś spalę w iluzji? Czy ta motywacja jest prawdziwa? Czy to przynęta Matrixa? Jeśli pojawią się wymówki lub zwlekanie, tnij je bezlitośnie logiką. Zamień impuls w działanie. Zacznij natychmiast. Dwójka buław. Wizja i wybór. Postać trzyma glob i buławę. Patrzy przed siebie. Symbol planowania i kierunku. Ale często to fałszywa równowaga. Matrix maskuje strach przed decyzją jako przemyślenie. Wybór to działanie. Wahanie to iluzja. Zapytaj, czy ten plan wzmacnia mój rozwój? Czy oba kierunki są prawdziwe? Czy to iluzja bezpiecznego wyboru? Tnij wahanie. Użyj tej karty do budowania jasnej strategii, bez lęku i kompromisów. Trójka buław. Ekspansja czy stagnacja? Postać czeka na powrót statków. Oczekiwanie wyników. To może być rozwój, ale często jest to pułapka pasywnego czekania. Oczekiwanie to martwy ogień. Ekspansję tworzysz działaniem. Przed ważną decyzją zapytaj, czy naprawdę się rozwijam, czy tylko czekam. Czy oczekiwanie nie jest wymówką? Tnij pasywność, pospiesz ruch, rób postęp zamiast czekać na niego. Czwórka buław. Fałszywa stabilność. Świętowanie i harmonia. Nagroda po wysiłku. Ale stabilność może być zastawioną pułapką. Samo zadowolenia. Matrix chce, żebyś się zatrzymał. Sukces nie jest końcem. To nowy punkt startu. Po osiągnięciu celu zapytaj, czy to prawdziwa stabilność, czy wygodne uśpienie. Jak to wykorzystać jako paliwo, nie hamulec. Tnij samozadowolenie. Każde zwycięstwo zamieniaj w kolejny etap rewolucji. Piątka buław. Konflikt iluzji. Grupa ścierająca się buławami. Chaos energii. Konflikt wygląda jak postęp, ale ego uwielbia walkę dla walki. Prawda nie potrzebuje chaosu, ego tak. W sporze zapytaj, co jest tu prawdą, a co egoistyczną grą. Czy ta walka jest konieczna? Tnij zbędne konflikty, przekuwaj zdarzenia energii w konstruktywną współpracę. Szóstka buław. Triumf i cień pychy. Jeździec z wieńcem. Zwycięstwo i uznanie. Ale chwała potrafi być trucizną. Matrix kocha karmienie ego. Triumf to test. Upadniesz przez pychę, czy przejdziesz dalej? Zapytaj, jaką lekcję niesie to zwycięstwo? Czy nie zaczynam wierzyć w iluzję własnej wyjątkowości? Tnij arogancję. Zachowaj ogień pokory i idź wyżej.
Siódemka buław. Obrona pozycji. Postać broni się przed atakiem. Ale nie każda walka jest twoja. Matrix wciąga cię w konflikty, które odciągają cię od celu. Nie wszystko warto bronić. Zapytaj, czy bronię prawdy, czy iluzji? Czy ta bitwa mnie wzmacnia? Tnij walki o ego. Broń tylko tego, co naprawdę ma wartość. Ósemka buław. Czysta dynamika. Osiem buław mknie jak strzały. Ruch, prędkość, decyzja. To czysta energia działania. Decyzja jest katalizatorem ewolucji. Zapytaj, co opóźnia mój ruch? Co muszę dziś przyspieszyć? Tnij zwłokę. Użyj tej karty do natychmiastowego działania i szybkich przełomów. Dziewiątka buław. Granica wytrzymałości. Ranny wojownik nadal stoi. To siła, ale też pułapka paranoi i zmęczenia. Przetrwanie nie jest celem. Regeneracja jest bronią. Zapytaj, czy walczę z sensem, czy z uporu? Czy potrzebuję działania, czy odpoczynku? Tnij wyniszczającą lojalność wobec cierpienia. Regeneruj się świadomie. Dziesiątka buław. Ciężar iluzji obowiązku. Postać dźwiga zbyt wiele. To kult poświęcenia, którym Matrix więzi twoją wolę. Ciężar jest wyborem. Tnij nadmiar. Zapytaj, kto nałożył na mnie ten ciężar? Co mogę natychmiast porzucić lub delegować? Uwolnij energię. Nie noś cudzych buław. Paź buław. Narodziny ognia. Nowy impuls, odkrycie, ciekawość. Ale też naiwna energia bez kierunku. Nowa energia musi mieć wektor. Zapytaj, czy to inspiracja, czy chaos? Jak nadać temu kierunek? Tnij impulsywność. Zamieniaj pomysły w projekty z gotowym planem. Rycerz buław. Ogień w ruchu. Impulsywny wojownik działania. Wielka siła, jeśli jest kontrolowana. Bez kierunku niesie zniszczenie. Energia bez celu jest autodestrukcją. Zapytaj, czy to działanie ma konsekwencje? Czy to impuls, czy misja? Tnij pochopność. Uderzaj szybko, ale precyzyjnie. Królowa buław, mistrzyni pasji. Ogień kreatywności i pewności siebie. Ale jej cień to sabotaż przez wątpliwości i blokady. Twoja pasja jest twoją mocą, jeśli ją skupisz. Zapytaj, co blokuje mój ogień? Jak mogę wzmocnić swoją obecność? Tnij autosabotaż. Emanuj energią i prowadź.
Król Buław, władca energii. Wizja, siła, autorytet to mistrz działania, który nie marnuje energii. Nie podążaj za ogniem, prowadź go. Zapytaj, jaki jest mój główny cel? Czy moja energia jest skupiona? Tnij chaos, buduj strategię, panuj nad ogniem. Ogień, żywioł czystego ruchu. To nie chaos, jeśli płonie w ramach świadomości. To nie destrukcja, jeśli spalasz tylko to, co fałszywe. Buławy uczą, że każda iskra w tobie jest decyzją, matematycznym wektorem, który kształtuje rzeczywistość. Działanie bez myśli to spalenizna. Myśl bez działania – popiół stagnacji. Hiperianista łączy jedno i drugie w precyzyjny płomień racjonalnej woli. Nie działaj dla uznania. Nie działaj z lęku. Działaj, by rozbić symulację. Pamiętaj, ogień może cię pochłonąć, jeśli zapomnisz, kto go rozpalił. Ty jesteś iskrą. Ty jesteś źródłem. Każdy czyn to manifest twojej matematycznej świadomości. Jeśli czujesz, że w tobie płonie iskra rewolucji, polub ten film i zasubskrybuj, by płomień nie zgasł. Napisz w komentarzu, co dziś spalasz w ogniu racjonalnego działania. Iluzję, lęk czy bezczynność. Rozpal swoją wolę, spal Matrix, a potem przygotuj się, bo następny żywioł to powietrze. Miecze, myśli. Tam czeka ostrze, które tną samą strukturę iluzji.